Deklaracja Zastrzeżenia Praw. Jam jest istota żywa, człowiek, kobieta rozumna, prawa, sprawiedliwa i odpowiedzialna, obdarowana przez mamę Różę i tatę Ryszarda dobrym imieniem Elżbieta, z rodu Gołębiowska do domu Krzyżanowska. Informuję, że zastrzegam wszelkie moje prawa zgodnie z przepisami Uniform Commercial Code jeden myślnik trzysta osiem. Zastrzegam również wszelkie prawa mojej córki, żywej istoty, noszącej dobre imiona Maja Róża z domu Blatkiewicz. Nie wyrażam zgody na żadną ofertę, na żadne zaproszenie do zawarcia umowy bez uszczerbku, bez ujmy. Wykorzystanie danych osobowych przez firmy, instytucje i osoby fizyczne wymaga zgody kreatorów i właściciela. Kara za wykorzystanie danych osobowych bez wykazanej zgody lub uprawnień wynosi jeden milion osiemset tysięcy euro w uncjach srebra za jednorazowe kopiowanie i przetwarzanie. Kara za podstępne wydobycie podpisu wynosi osiem milionów euro w uncjach srebra. Kara za dzień pozbawienia mnie wolności wynosi dziesięć milionów euro w uncjach srebra. Kara za ignorowanie woli zwierzchnika władzy oraz łamanie praw człowieka wynosi dwanaście milionów euro w uncjach srebra. Niniejsza wiadomość może stanowić treści powiernicze pod prawem autorskim lub jako informacje prawnie chronione i została napisana wyłącznie do wiadomości i tylko do użytku człowieka pośród ludu, jako zasadna i ustanowiona wedle dobrej wiary i wiarygodnie czyniących, wedle poufności i pod przysięgą równości pomiędzy intra vivos żywymi, do których została zaadresowana. Jeżeli nie jest człowiek w wieku większości lub nie działa jako notarialnie uwiarygodniony, a powierniczy lub zaufany, pan, pani, zamierzonym adresatem niniejszej wiadomości lub korespondencji, dobitnie proszę jej nie ujawniać, nie kopiować, nie dystrybuować i nie modyfikować. Bez notarialnie poświadczonego umocowania i wniesienia należnych stosownych tantiemów i honorariów, ani w żaden sposób nie udostępniać lub nie wykorzystywać. W takim przypadku dobitnie uprasza się o bezzwłoczne usunięcie wiadomości oraz poinformowanie nadawcy i alodialnego właściciela, autora i biura E G, kredytora o zaistniałej sytuacji za pomocą informacji zwrotnej w przeciągu siedemdziesięciu dwóch godzin.